Tematem dzisiejszego odcinka jest charakterystyka społeczeństwa polskiego w trzeciej części Dziadów.
Głos kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy.
Społeczeństwo polskie w trzeciej części Dziadów najwyraźniej ukazane jest w dwóch scenach. W scenie siódmej, to jest scenie z salonu warszawskiego, i w scenie ósmej, to jest w scenie balu u senatora. Scena siódma. Scena w salonie warszawskim. W salonie warszawskim odbywa się spotkanie. No i na tym spotkaniu mamy dwie grupy. Jedna grupa stoi przy drzwiach, druga grupa siedzi przy stoliku. Grupa stojąca przy drzwiach to są młodzi ludzie, patrioci, a grupa siedząca przy stoliku to jest arystokracja, która mówi po francusku. Przy drzwiach mówią po polsku, a przy stoliku po francusku. To już samo mówi za siebie. Na grupę przy stoliku składa się arystokracja. Mamy tam literatów, damy, generała. Natomiast na grupę przy drzwiach składa się dwóch starych Polaków i kilku młodych Polaków. Grupa przy stoliku rozmawia na różne tematy. Rozmawia o wyższości literatury francuskiej nad polską, rozmawia o tym, że szkoda, że Nowosilcow wyjechał z Warszawy, bo on robił takie świetne bale. No a teraz te bale to takie byle jakie. W tym całym towarzystwie pada też kwestia Cichowskiego. O historii Cichowskiego opowiadałam w poprzednim odcinku. To był taki gość, którego więziono, głodzono, torturowano i w ogóle, a potem wyszedł z więzienia, ale był już bardzo nadużyty fizycznie i psychicznie. No i literaci rozważają to, czy pisać o takich rzeczach. No i dochodzą do wniosku, że nie pisać. Nie pisać dlatego, że ludzie nie chcą słuchać o brzydkich rzeczach. No i też dlatego, że taka nieestetyczna, brzydka prawda potrzebuje trochę czasu, żeby się uleżeć i wtedy jest bardziej przyswajalna. A jeżeli tego nie ma, no to nie pisać. Ta grupa przy stoliku zdaje się nie rozumieć w ogóle roli literatury. To jest grupa poddańcza władzy, pełna serwilistów. Wśród tej grupy jest szambelan, który nie chce słuchać o cierpieniu. Jest mistrz ceremonii, który twierdzi, że takie sprawy go nie dotyczą, a rząd nie musi tłumaczyć się z tego, co robi. Nie musi. On pokazuje taką cechę obojętności, poniżania się, płaszczenia się przed caratem. Po prostu jest taki... Nie lubimy takich ludzi. Natomiast grupa przy drzwiach rozmawia o sprawie polskiej, jest nią poruszona i uważa, że powinno być o niej głośno. Jednym z gości przy drzwiach jest Piotr Wysocki. To był taki bohater drugoplanowy, można powiedzieć, który wypowiada bardzo ważne zdanie.
Nasz naród jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa.
Lecz wewnętrznego ognia 100 lat nie wyziębi. Wlewajmy na tę skorupę i zstąpmy do głębi.
Twierdzi, że naród polski jest jak lawa. Z wierzchu jest zimny i jest taką skorupą i to jest arystokracja, a pod spodem głęboko jest ogień i tym ogniem jest młodzież. I ta wypowiedź kończy scenę siódmą. Kolejną sceną, z której możemy wysnuć charakterystykę społeczeństwa polskiego w tamtym czasie, jest scena ósma, czyli bal u senatora. W tej scenie dochodzi do zderzenia dwóch światów. Świata zabawy i takiej wesołości ze światem cierpienia młodych patriotów, zresztą nie tylko młodych, bo też starych, bo właśnie w tej scenie pojawia się też pani Rollinson, o której mówiłam poprzednio. Gośćmi na tym balu jest na przykład gubernator i gubernatorowa. No i to jest taka para, która boi się o swoją pozycję, o swój majątek, w związku z czym wpada na genialny pomysł, a jest nim stręczycielstwo własnych dzieci. Także tak daleko niektórzy ludzie byli w stanie się posunąć, żeby utrzymać swoją pozycję. Wśród gości są też tacy goście jak Justyn Pol czy student, którzy też nienawidzą caratu, tak jak studenci. Jest też senator, który jakby zgadza się z tym, on też nie lubi caratu, ale jest, bo boi się o swoją rodzinę, bo wyczuwa zagrożenie, że jeżeli nie przyszedłby na ten bal, to już po nim, po jego rodzinie. Także strach, też strach. Tak jak w scenie poprzedniej społeczeństwo było podzielone na grupę przy stoliku i przy drzwiach, tak w tej podzielone jest na prawą i lewą stronę.
Mój dom murem podzielony.
Część, która jest po prawej stronie, to jest ta część dobra, a ta, która po lewej, to jest raczej ta zła. To taka symbolika biblijna. I teraz tak, jakie cechy ma część społeczeństwa, która stoi po lewej stronie, czyli arystokracja? Są to serwiliści, są to ludzie amoralni, denuncjatorzy, godzą się na stręczycielstwo, są fałszywi, są tchórzami, nie mają honoru i są nielojalni, no a ponadto są kosmopolitami. W tym przypadku kosmopolityzm nie jest dobrą cechą. Tutaj pojawiły się dwa takie słowa. Pierwsze to jest serwilizm, drugi to jest denuncjator, denuncjacja. Pewnie zastanawiacie się, co to znaczy. Ja Wam powiem. No i jeszcze kosmopolityzm może. Serwilista to jest osoba, która bezkrytycznie podporządkowuje się jakiejś władzy. A denuncjator to jest po prostu donosiciel. To jest osoba, która niby w dobrej intencji idzie na ciebie naskarżyć, nie? Tak, nieprzyjemna osoba. Nie chcielibyśmy mieć takiej osoby w swoim otoczeniu. No i teraz kosmopolita to jest taka osoba, którą można nazwać obywatelem świata, ale tutaj jest w negatywnym znaczeniu. To jest po prostu osoba, która nie czuje połączenia ze swoim krajem, z miejscem swojego pochodzenia. No i taka jest właśnie lewa strona. Jest serwilistyczna, denuncjująca, kosmopolityczna, no i w ogóle Zła. No i teraz prawa strona, czyli młodzież. Prawa strona buntuje się przeciwko przemocy i bestialstwu carskiemu. Są to patrioci, którzy pragną wolności, pragną zemsty. Są odważni, lojalni, wierzą w ideę i są solidarni. No więc, jeżeli mielibyście scharakteryzować prawą stronę, takie właśnie cechy byście wypisali. Scenę tę kończy spotkanie Konrada z księdzem Piotrem. Strażnik akurat wyprowadza Konrada, ksiądz Piotr akurat wyszedł z balu u senatora, no i się spotykają. Konrad w całej tej trzeciej części Dziadów jest postacią najsilniejszą wewnętrznie, bo ma moc odczuwania, moc wyższego przeżywania. Jest po prostu poetą. Jest poetą. To była charakterystyka społeczeństwa polskiego w trzeciej części Dziadów. Powodzenia na maturze.